Siema, siema widzowie, dzisiaj wam pokażę skrypt na Vanish, jak i Unvanish, także no, zapraszam do oglądania. Dobrze, także że zacząć to najpierw zobaczmy, czy w ogóle wszystkie komendy działają. Vanish, jak widzicie, wszystko dobrze działa, nie ma żadnych błędów. Dobrze, także jak teraz zobaczyliśmy już wszystkie, czy nie ma żadnych błędów, to teraz zobaczmy komendę Vanish i Unvanish. Jeżeli nie mamy Vanisha, to po prostu nam wyświetli masz już wyłączony Vanish. Jeżeli mamy, to nam się włączy, jeżeli drugi raz spróbujemy, to wyskakuje nam masz już włączony Vanish. Jak teraz spróbujemy unvanish, czyli wyjść z Vanisha, to po prostu nam go no usunie po prostu. Jedną fajną rzeczą w tym skrypcie jest to, że możecie sobie wszystko zmieniać w skrypcie. Przepraszam, ale nie pokażę wam kodu, żeby zmieniać właśnie rzeczy w nim, ponieważ sami go zobaczycie, jak wbijecie te wymogi, które te wymagania, które są teraz na ekranie.
I.
Ja dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nara!